Cześć, ja Roksi T V i zapraszam Was do pierwszego odcinka z Nie Jedz Tej Książki. Tak, to jakaś nowa jakaś książka. Byłam w sklepie, zobaczyłam ją i ją kupiłam. I postanowiłam, że zrobię z niej serię. I przepraszam, że równiutkie dwa tygodnie nie było odcinków, ponieważ byłam na kolonii i nie miałam czasu, żeby nagrać. No ale filmiki już się będą pojawiać. I tutaj pisze autor i piszemy Roxana. To jest mało miejsce, żeby napisać. I nie chcę coś o tym pisać, ale okej. Ta książka jest bardzo malutka i tutaj piszę: tę książkę tworzysz ty. I losujemy zadanie. Nałóż maseczkę piękności. Taka maseczka może zawierać na przykład czekoladę, błoto czy awokado. Mam wrażliwą skórę. No więc przechodzimy do tego zadania. Pierw musimy jego pokolorować, bo nie będzie miał takiej brzydkiej białej skóry. Dobra, i teraz włosy będzie miał na czarno. Takie na czarno. Ładne chyba będzie miał. Tą maseczkę zrobimy z tego kremu. Jakiś frutti nabierzemy. I mam nadzieję, że mu będzie starczyć. Posmarujemy jego całą twarz. Jeszcze smarujemy. O. I mam nadzieję, że mu starczy. I tutaj wzięłam taki papier. Postanowiłam, że go tak złożę. I położę na tą książkę tutaj, żeby nie pobrudziło mi kolejnej strony, czyli tej. I tutaj o, tak będzie wsadzony na razie. I teraz zamkniemy. I to będzie na jakiś czas tylko. Powiem wam, że na razie bardzo fajna książka. Yy, pokręcona zabawa. Zakręć monetą, by zdobyć punkty. I tutaj mamy ilość punktów i pokoloruj. Spróbuj rzucać monetą. Spróbuj zagrać w pchełki. Okej. Więc idę po monetę i zaraz wracam. Dobra, wzięłam złotówkę i rzucimy. I chyba wtrafiło na pięćdziesiąt punktów, więc mamy pięćdziesiąt punktów i mamy pięć rzutów, więc tutaj z boku piszemy, że pierw było pięćdziesiąt P. Kolejny rzut. Rzucamy. Na nic to nie było. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Na nic nie było. Oj, było na dwadzieścia punktów. To piszemy dwadzieścia punktów. Okej. Jeszcze mamy trzy rzuty. czterdzieści.
Jeszcze mam dwa, dwa rzuty. E, rzucamy. Było pięćdziesiąt. Jak dobrze zauważyłam. No i uwaga, ostatni punkt. dwadzieścia. Zapisujemy. Teraz obliczamy. pięćdziesiąt, sto, sto czterdzieści, sto osiemdziesiąt punktów. Wow, dużo. <laughs> Teraz oni nam to każą pokolorować, więc kolorujemy monety. Każdy jakiś punkt będzie miał przydzielony kolor. Ten będzie miał zielony. Ten będzie miał niebieski. Ten będzie miał brązowy. Ten będzie miał czarny. Taki lekki czarny. Więc to prezentuje się tak. Dobrze. Rysujemy kolejne zadanie. Pomyśl o pokoju, którym teraz nie, teraz nie przebywasz. Spróbuj narysować go z pamięci. Potem idź tam i sprawdź, jak ci poszło. No to próbuję rysować mój pokój z pamięci. A więc rysuję mój pokój. I on miał tak firanki, takie niebieskie, wiszące i ich było chyba trzy, trzy czy dwie, ale ja narysuję dwie. Okej. Mm. No i narysuję tak lekko takim niebieskim. One były takie na taki ciemny granatowy. Okej. Teraz tam były gwiazdki. Słoneczka były. Mm, takie jakieś dziwne. I narysuję je trzy. Te, te słoneczka. I był też księżyc. Taki dziwny. Okej. Narysuję tylko dwa szczegóły. Nie chce mi się całego pokoju rysować. To mi zajęło z kilka godzin. No i tu moja sofa, której nie umiem narysować. Okej. To ona prezentuje się tak. I ona była na taki szaro niebieski kolor, bo nie umiem określić tego koloru. Więc szaro-niebieska.
W ten sposób. Tutaj narysuję telewizor. A telewizor stoi tutaj, więc zrobię taką kreskę, strzałeczkę, że on miał być tu, bo już mi się nie zmieści, więc narysuję go tutaj. Okej. No, może mi wyszło, może być. Kolorujemy go na czarno. Okej. I mamy na czarno telewizor. No i tutaj narysujemy jakąś zieleń. Coś tam leci, jakiś program przyrodniczy, niech będzie, chociaż że nie oglądam, ale niech będzie. Już nie mam pomysłu. Okej, i tutaj piszę, a teraz zmień wystrój pokoju na znacznie ciekawszy. No i tutaj narysuję mój pokój, jaki bym chciała mieć, bananowy, bo lubię banany. Boże. Tak będzie moje łóżko. Um, tutaj będę. Chciałabym mieć taki dywan. Taki. I żeby tutaj było napisane banana. Okej. I jedyne, co jeszcze bym chciała mieć w tym pokoju, to bananowe firanki. O, takie. <laughs> Trochę dziwne, ale okej. No i tutaj narysujemy <clears throat> takie kreski. Tutaj wszędzie tym bananom. Narysujemy tutaj taką wielką, długą kreskę, żeby ona znaczyła, że oni na tym te banany się trzymają. Ok. Także mój z pamięci pokój wygląda tak, a ciekawszy tak. No i nawet się zgadza, to łóżko, telewizor i firanki. I ostatnie zadanie losujemy, czwarte. Ugryź. Dodaj ugryzienia komarów albo wampirów. Rysuj je, rób dziury do ataku. Więc zaczynamy. I on tutaj do nas mówi tylko delikatnie proszę. Tutaj zrobimy mu taką jedną dziurę na szyi. Taką. O Jezu, może nie wyszło. Narysujemy mu takie czerwone, duże kropy. To będą ugryzienia od komarów. No i tutaj zaznaczymy strzałką.
Ugryzienia, ugryzienia od komarów. I tutaj będzie miał takie wielkie ugryzienie od wampira. I też zaznaczymy to strzałką i napiszemy. I gotowe! Także to był pierwszy odcinek z Nie Jedz Tej Książki. Jeżeli chcecie więcej, to łapeczka w górę. I mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Dzięki, dzięki Wam za obejrzenie i cześć!